Buongiorno. Dzisiaj po dniu przerwy na mało kolarskiej aktywności jedziemy sobie do Bolonii. Mamy jakieś sześć dyszek przed nami po płaskim, więc taka rozjazdówka na sam koniec. Jemy śniadanko w Menomoka i lecimy. Jak tam nastroje?
Dobrze, słoneczko świeci, to jest okej.
No jedziemy. Z Modeny również wyjeżdżamy sobie dość mocno odseparowaną ścieżką, ale nie jest to chyba ścieżka, z którą chciałbym żyć na co dzień, bo co chwilę przecinamy jakiś pieszych, słupki, ale mimo wszystko na takim wyjeździe jak nasz mocno, mocno, mocno doceniamy, bo pozwala to trochę odpocząć od ruchu samochodów. Kontynuując naszą antyrowerową przygodę, podjechaliśmy pod Muzeum Pagani. Nie będziemy wchodzić, bo lecimy do Bolonii, ale jest to dosłownie piętnaście kilometrów od centrum Modeny. Także można jeszcze coś innego też zobaczyć, nie tylko Ferrari. Nie jest to aż tak imponujące, bo to jest zwykła strefa przemysłowa. Ale tam w środku widać, że coś się kręci. Że nie jest źle. Po długiej walce w kolejce udało nam się dostać do stolika i dostać rogale w Castelfranco Emilia. Pasticceria Gerardi. Jak?
Tak.
Jedziemy dalej. Znaczy nie no, jemy dalej. Jemy, potem jedziemy. Ile jeszcze do Bolonii? Jakaś połówka, nie? Coś takiego. czterdzieści kilometrów.
Cztery dychy.
No a to jeszcze z dwie dychy, a potem już będzie po mieście. Już mamy tam Bolonię, ale my tam nie jedziemy, bo my jedziemy prosto. Zielone? Na zakończenie wyjazdu podjeżdżamy sobie, o tam, nie widać, pod sanktuarium, wiesz jakie? Madonna di San Luca, sprawdziłem teraz w Google, z którego zaczynają się te arkady w Bolonii. Gorzej, że Jest dość czerwono. Jak wrażenia z dzisiejszej trasy?
Bardzo przyjemna traska. Po płaskim. Do tej pory.
No do Albarro, Alburro było bardzo przyjemnie, bo jechaliśmy sobie właściwie cały czas poza drogami. Potem się zaczęło trochę więcej dróg, nawet takich główniejszych, ale generalnie całkiem przyjemnie. A sama Via Romagna, przynajmniej ten fragment, który jechaliśmy, bardzo, bardzo fajna trasa. Naprawdę w porównaniu na przykład do Toskany Trail rewelacyjna, właściwie gotowa do przejechania. Jak tam wrażenia po ostatnim podjeździe pod sanktuarium?
Oj, ciężki był. Także trzeba było kawałek podejść. Ale poza tym to bardzo ładnie.
Co Ci się bardziej podobało, zjazd czy podjazd?
Zjazd! Ale cieszę się, że tego zjazdu nie musiałam podjeżdżać. <laughs>
No i jeżeli zaczynamy z Bolonii, to zaczynamy z grubej rury, ale zaczynając od Modeny, byłoby fajne tam czterdzieści kilometrów po płaskim, żeby trochę rozkręcić nogę przed górami. A gór jest sporo, dużo więcej niż w Toskanii, ale, ale warto, bo te, te miejsca są naprawdę przepiękne. I na przykład Brisighella to jest no, sztosik nie do odpuszczenia, więc moim zdaniem bardzo, bardzo fajna traska. A twoim?
No, moje wrażenia też są bardzo pozytywne. Myślę, że trasa była prostsza technicznie niż ta w Toskanii i zaskakująco przyjemna widokowo. Także polecamy.
Nic dodać, nic ująć. Także co, trzymajcie się i do następnego. Cześć!